Witam Was w odcinku czterdziestym siódmym. Dziś zaprezentuję numer czterdziesty siódmy z modelu Poloneza tysiąc pięćset. I tak jak to widać, elementów mamy nie za wiele, znowu, a składania jeszcze mniej. Jestem niemile zaskoczony, bo dziś złożymy tylko zacisk hamulcowy z lewą tarczą i umieścimy ją w piaście. Resztę elementów tradycyjnie odstawiamy na później. Swoją drogą będę musiał chyba skombinować pudełko na te odkładane elementy. Czuję, że będzie tego jeszcze niemało, że będziemy musieli elementy odłożyć na później. No ale dobra. Przechodzimy, y, do składania, ile by tego nie było.
There for you to be now and not just to become. I put myself down just by looking up. I felt love from the caring of a woman. I felt the loss of a fallen child underneath the sun. On the day I woke, the soul soul is one. I gave all I could with my heart open. Without the fear of pain, it may find its way in. And if it did, I'd do the same all again.
Elementy znalazły się na swoim miejscu. Montaż banalnie prosty, mega krótki. Niestety w tym odcinku to wszystko. W numerze czterdziestym ósmym składać będziemy kolejne elementy. Będzie to resor piórowy. Ja teraz już gorąco zapraszam i polecam zostawić subskrypcję, tak by nie przegapić kolejnego odcinku. Na dzisiaj to wszystko, na razie, cześć.
Of a world I'm creating that's affecting everyone. On the day I woke, and I saw us all as one.